W tej książce przedstawiam czytelnikowi zbiór dwudziestu dwóch opowiadań o charakterze sensacyjno-obyczajowym. Niektóre opowiadania mają kontekst psychologiczny, niektóre kryminalny, a inne medyczny. Niektóre z opowiadań łączą wszystkie te tematy. Wszystkie są inspirowane prawdziwymi wydarzeniami, które miały miejsce w czasie mojego życia. Niektórych uczestniczyłem osobiście, w jakimś stopniu. Inne zostały mi przekazane przez osoby, co do których nie mam prawa twierdzić, że nie były lub że nie są prawdomówne i rzetelne. Dla bezpieczeństwa własnego i opisywanych bohaterów dane osobowe i niekiedy miejsca zdarzeń zostały zmienione. Podobieństwo zatem występowania prawdziwych osób i zdarzeń jest całkowicie przypadkowe. Czasami w jednym opowiadaniu splecione są wątki z kilku rzeczywistych wydarzeń. Wszystko zostało literacko podkoloryzowane, na miarę moich skromnych możliwości. Kluczem do wszystkich opowiadań jest obraz świata widziany moimi oczyma, a przejawiający się w tych nietypowych i niebanalnych historiach. Opisane są w nich przygody, które mogą spotkać każdego z nas. A jednak dotknęły nielicznych. Niektóre opowiadania kończą się dobrze, inne źle, tak jak było w życiu. Niektóre są jakby zatrzymane i zawieszone w czasie, bo losy tych bohaterów toczą się dalej. We wszystkich opowiadaniach widoczna jest pewna bezsilność jednostki czy nawet grup ludzi względem nieprzewidywalności losu ludzkiego i konsekwencji, jakie za tym idą. Życzę miłego i refleksyjnego czytania. Książka dostępna jest zarówno w formie tradycyjnej papierowej, jak i w formie elektronicznej, czyli jako e-book.